Teraz wam pokażę. Ja zadowolony. Zobaczcie. Rydzulki, sówki. Uwielbiam takie maślaki grube. Zobaczcie, piękne. Coś wspaniałego. Zobaczcie tutaj, jakie ładne maślaczki. Bliźniaczki. Tam pod spodem mamy zieloneczki piękne. O. Zobaczcie, jak pofarbowały od rydzów. Także jest wszystko. Są sówki. Jest kozaczek. Spacerek piękny. Są piękne rydze. Zobaczcie. Taki maślak, jaką ma nóżkę grubą. Grubas. No i zobaczcie. Rydze. Pozdrawiam. Zapraszam na spacer. Miłego zbierania.